Tęskniłaś za takim troszkę wolniejszym czasem, bo pamiętam, że kiedyś mówiłaś po tym, jak zrobiłaś sobie przerwę, że łatwo się rozsmakować, że uroda tego zdrowego lenistwa jest bardzo wabiąca i tak się zastanawiałem, czy teraz po prostu łatwiej było ci się dzięki temu odnaleźć w tym, jakie wymagania czas zamknięcia nam postawił.
No ja jestem domatorką, lubię kontakt z przyrodą, no to teraz też było na to więcej czasu.
Mhm.
Dobrze się też czuję w roli nauczyciela moich dzieci, więc jakby myślę, że gdyby nie ten strach, który wszyscy przeżywaliśmy, to był to naprawdę dla mnie taki czas wreszcie na więcej czasu dla rodziny i to jest na plus i mam nadzieję, że moje dzieci to będą pamiętały właśnie jako taki czas bliskości i takiego jeden na jeden po prostu, gdzie możemy być dzieciakami po prostu każdego dnia, ale jednak no nie da się oszukać, że gdzieś tam w głębi serca każdy z nas czuł właśnie tą niepewność, głównie jeśli chodzi o naszą przerwę w pracy, bo to trwało bardzo długo i to jest niezwykle frustrujące.
Mhm. Mhm.
Po drugie, każdy z nas artystów na pewno oprócz tego, że nagrywa w studio, to dla niego bardzo ważne są koncerty i to wymiana energii między publicznością a artystą, nie da się tego niczym innym zastąpić. I to też było bardzo trudne po prostu żyć bez tego, ale myślę, że to też był czas na kreatywność, na właśnie znajdywanie sobie innych zadań i nauka wielka pokory i cierpliwości. I mam nadzieję,
Mhm. Tak, bo ja pamiętam, jak kiedyś opowiadałeś o tym, że to jest duża umiejętność tak wykorzystać ten czas, trochę się zatrzymać. Tam się pojawiała taka informacja na temat na przykład takich, wiesz, wysoko postawionych biznesmenów, którzy a to przekładają zegarek z ręki na rękę albo inną drogą zaczynają dojeżdżać do pracy i to jest wtedy sygnał, że pora się zatrzymać. Nam rzeczywistość zafundowała to zatrzymanie się, to takie symboliczne przekładanie zegarka z ręki na rękę. Nie każdy potrafi odłożyć smartfon. Nie każdy chyba potrafi, znaczy jest to, krótko mówiąc, dużą umiejętnością zostać tak momentami samemu ze sobą, nie rozpraszać się tymi wszystkimi bodźcami. To chyba jest duża umiejętność. No, trochę nie mieliśmy wyboru. Ty słyszę, że sobie poradziłaś, że mimo oczywiście tych... Mhm.
tak, oczywiście to było dla mnie ogromnie trudne, bo to nie był mój wybór, prawda? My byliśmy do tego zmuszeni, więc jakby to zawsze będzie właśnie podszyte strachem i niepewnością i to jest dużo trudniejsze niż taka decyzja, za dużo pracuję, muszę zwolnić.
Mhm.
Też jeszcze nie wiem, czy pamiętasz, jak rozmawialiśmy, że na przykład nauczyciele w niektórych krajach, we Francji czy w Niemczech, mają możliwość pracowania 4 lat, a piąty biorą płatny urlop, przepraszam, podczas którego muszą zrobić kursy niezwiązane ze swoim.
Mhm. Mm. Mhm.
To jest właśnie to, co nam się przydarzyło, że nie mogliśmy uprawiać swojego zawodu i chcąc nie chcąc musieliśmy się czymś innym zająć i to jest niesamowite przewietrzenie głowy.
Kompletnie zmieniają profesję, prawda? Mhm.
I też dzięki temu teraz, kiedy wracamy na koncerty, robimy to z jeszcze większą siłą, impetem, entuzjazmem, przyjemnością, więc myślę, że w ogóle całej planecie się przydała ta przerwa.
Mhm. Mhm.